Dobra wiadomość dla kierujących. Zakończyła się przebudowa drogi krajowej nr 22 na odcinku między Knybawą a Czarlinem. Remont z powodu kłopotów z wykonastwem ciągnął się z przerwami przez ostatnie 6 lat. Na terenie budowy trwają ostatnie prace porządkowe. Długość przebudowanego odcinka to 3 km 700 metrów, a koszt robót budowlanych to około 53 miliony złotych. GDDKiA rozbudowała 22 zgodnie z aktualnymi parametrami dla drogi klasy GP, czyli główna ruchu przyspieszonego. Przekrój pozostał taki sam jak obecnie, po jednym pasie w każdym kierunku. Oprócz nowej nawierzchni drogi powstał wzdłuż niej ciąg pieszo-rowerowy. Ponadto przebudowany został most oraz wiadukt nad linią kolejową w rejonie węzła nad drogą 22 i 91. Wykonano też system odwodnienia, oświetlenie oraz zamontowano urządzenia ochrony środowiska, w tym ekrany akustyczne. Wybudowano również dwie zatoki przeznaczone dla ważenia pojazdów przez uprawnione służby. W pobliżu mostu Knybawskiego wykorzystano istniejący tzw. suchy przepust, dzięki któremu zarówno piesi, jak i rowerzyści mogą bezpiecznie przejść pod drogą krajową nr 22. Tunel łączy ciąg pieszo-rowerowy wzdłuż drogi krajowej z Wiślaną trasą rowerową.